Moi kochani, rzadko piszę kazanie, choć każde przygotowuję. Jak wiecie, lubię mówić, ale dzisiaj sobie napisałem. Po pierwsze, żebym nie mówił za długo, a po drugie, żebym czasami nie pominął w emocjach czegoś, co chciałbym powiedzieć. Dzisiejszy dzień jest dla mnie tak wyjątkowy, że trudno znaleźć słowa, które mogłyby wyrazić to, co czuje w takiej chwili moje serce. 50 lat kapłaństwa, 75 lat życia, 40 duszpasterskiej pracy w Bydgoszczy. Panu Bogu dziękuję za to, że kiedyś powiedział: pójdź za mną. Pamiętam ten dzień, 27 czerwca 1967 roku, podczas rekolekcji dla służby liturgicznej na Świętej Górze w Gostyniu. Do Matki Bożej Świętogórskiej Róży Duchownej wrzuciłem wtedy napisaną na kartce prośbę o powołanie kapłańskie dla Ryszarda i wytrwanie w tym powołaniu. Wychodząc z tej pięknej bazyliki, wiedziałem, że to będzie moja droga. Potem matura w technikum mechaniczno-elektrycznym w Inowrocławiu, studia w Prymasowskim Wyższym Seminarium Duchownym w Gnieźnie i dzień 21 czerwca 75 roku. Dziś równo 50 lat, gdy z rąk błogosławionego kardynała Stefana Wyszyńskiego otrzymałem święcenia kapłańskie. W dniu mojego złotego jubileuszu chcę powiedzieć, że te wszystkie lata były i są piękne. W każdej parafii, w której pracowałem, Pan Bóg stawiał i dalej stawia dobrych ludzi na mojej drodze. W święto Matki Boskiej Bolesnej 15 września 1986 roku kardynał Józef Glemp poprosił mnie do siebie. Byłem wtedy wikariuszem w katedrze i powiedział: Rysiu, pójdziesz do Bydgoszczy na Szwederowo, utworzysz parafię Bożego Ciała i zbudujesz tam kościół. Miałem wtedy 36 lat. Widząc moje zaskoczenie, uśmiechnął się i powiedział: dasz sobie radę. Przyszedłem jako wikariusz do Matki Boskiej Nieustającej Pomocy na Szwederowo i zamieszkałem w parafii Świętej Trójcy. Początki nie były łatwe. Wszystko zdawało się mi przerastać. Wtedy stanęli obok mnie szwederowiacy. Znalazłem przyjaciół, którzy podali mi pomocną dłoń, wsparli we wszystkich pojawiających się trudach i którzy dalej do dziś mnie wspierają.
Podczas pasterki w 1987 roku narodził się żywy Kościół Bożego Ciała. Potem tymczasowa kaplica i 17 lat starań o pozyskanie terenu i rozpoczęcia budowy tej świątyni. Nigdy nie byłem sam. Nigdy. Zawsze mogłem liczyć na was, kochani, którzy modlitwą, mądrą radą, darem serca, ofiarą i pracą wspieraliście mnie we wszystkim. Kiedy piętrzyły się trudności, zawsze byliście przy mnie. Nie sposób wymienić tych, którym winien jestem wdzięczność i podziękowanie, ale muszę wspomnieć niektórych. Mój przyjaciel świętej pamięci Krzysztof Gotowski z bratem Markiem, Lechem Różyckim, Romanem Jasiekiewiczem, Mirosławem Cyrankiewiczem i świętej pamięci Michałem Joachimowskim zebrali grupę przyjaciół i powstał Społeczny Komitet Budowy Kościoła. To oni pokazywali mi drogę, możliwości, a wy, kochani, swoją pracą, ofiarą, wszelką możliwą pomocą zbudowaliście tą świątynię i dalej ją wspólnie budujemy. Aktualnie realizowanymi inwestycjami kieruje pani inżynier Grażyna Januszkiewicz, a wkrótce pan Janusz Sobczyk rozpocznie prace związane z nowym wystrojem prezbiterium. Wszystko, na co patrzymy i czego możemy dotknąć, powstało dzięki wam, kochani parafianie i przyjaciele. Moje dzisiejsze jubileuszowe dziękczynienie dokonaliśmy wielkich dzieł, bo dziękuję Panu Bogu za to, że postawił was na mojej drodze. Utworzyliśmy żywy Kościół Bożego Ciała. Zbudowaliśmy materialne obiekty i odtworzyliśmy część bydgoskiego cmentarza, na którym stanęła nasza świątynia. Przywróciliśmy pamięć i spokój bydgoszczanom, którzy teraz na tym cmentarzu oczekują zmartwychwstania. Kochani, przez kilka lat, jak pamiętamy, przy ognisku podczas Dni Szwederowa wspólnie śpiewaliśmy: tu jest moje miejsce, tu jest mój dom. Bydgoszcz jest moim miastem, które kocham. I z podziwem patrzę, jak przez te 40 lat się rozwinęło i wypiękniało. Szwederowo jest moim domem, a ta ziemia jest moją ziemią. W tym dniu mojego jubileuszu jesteście mi wszyscy szczególnie bliscy. Ksiądz biskup, bracia w kapłaństwie, krewni i przyjaciele, przedstawiciele władz samorządowych, związków, organizacji, szkół, żandarmerii wojskowej i innych formacji.
Moje serce nie jest w stanie pomieścić słów wdzięczności. Pozwólcie więc, że podziękowanie, które teraz kieruję do każdego, wyrażę tylko w trzech słowach. Kocham was wszystkich. I kochani, niech nam wszystkich Pan Bóg błogosławi. I już bez kartki. Ja o nic nie prosiłem. Ja tylko mówiłem, co zrobiliśmy, a potem tylko dziękowałem. To wszystko dzięki wam. Ale dziś mam prośbę. Módlmy się o nowe, dobre kapłańskie powołanie. Stefan kardynał Wyszyński nam mówił nieraz, jak przyjeżdżał do seminarium, jak będą rodziny Bogiem silne, nie boję się ani o Kościół, ani o Polskę. Modląc się o powołania, prośmy dla naszej Ojczyzny, o rodziny Bogiem silne, o to, żeby w tym konfesjonale, mam nadzieję, że będzie piękniejszy, nie taki tymczasowy, przy tych pięknych ołtarzach, które tu za rok staną, żeby stawali kapłani. I o to prośmy Boga. Dziś całym sercem was o to proszę i wiem, że będzie to żarliwa wasza modlitwa. Bóg zapłać za wszystko i naprawdę wszystkich was kocham.